A jest nawet arachnofobia mode. Ej, jeden z pierwszych modów do Skyrima było, nie?
Nie wiem.
Że zmienili y,
Ta.
Y
pająki na niedźwiedzie.
Niedźwiedzia.
tak, pamiętam to.
Mega. Bo co jak ktoś się boi niedźwiedzi? <laughs> Ma przejebane.
No to zmienia je w pająki.
<laughs>
Na razie jesteśmy w...
A czemu się nie chcą drzwi otworzyć?
Bo jesteśmy w kosmosie. Musi, Bartek musi wylądować.
O. No.
<laughs> To dobrze, że nie chcesz się otworzyć. Okej.
Znaczy, może mamy pieniądze? Nie wiem.
O, tu jeszcze coś można. Storak, store.
Mamy siebie.
Store. Możesz coś kupić nam. Latarki najlepiej.
O, shovel jest pięćdziesiąt procent off.
Kurwa nie!
Jak sprawdzić się.
Confirm.
<laughs>
Kupiłem.
No i chuj.
Kocham to, że kocham to, że Roch jest akurat <laughs> tą grę doświadczony, bo będzie tak właśnie, bo czuję.
Ja się staram nic nie mówić. <laughs> Jakby jestem czerwony. Po prostu pocę się i nie jestem wstyd.
Tutaj, aż tutaj czuję.
Po prostu zęby mi się kurwa zetrą od tego streama. Tak zaciśnięte.
Gdzie jest moja łopata? Ej, ale jest friendly fire?
Uważajcie.
Jest friendly fire.
Kasaczek, chodź, musimy przetestować, ja mu nie wierzę.
Boję się w chuj.
Okej, czyli jest braken.
To kurwa jest?
Nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Co to, śmieci jakieś?
Eee, oglądaj się za plecy od czasu do czasu.
E, no, <laughs> dosyć się boję, no.
<laughs> Dobra, to co?
Siema.
Siema. Gdzie jest Roch w ogóle?
Tutaj.
<laughs> Gdzie jest tutaj?
Gdzie? Co? Ja pierdolę! Nie strasz mnie. Chłopaki.
O kurwa.
Czekaj.
O kurwa.
Serwery Twitcha.
Okej.
Dobra, no to na dół.
Też na dół można zejść? Chłopaki, gdzie jesteś?
Aaaa!
Chłopaki!
Co to jest?
O kurwa. Nie, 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 nie.
Przyjeb mu.
Nie, co się stało?
Ej, wyjebać mu?
No normalnie.
Gdzie jesteście?
Gdzie on jest?
No chodź, jak wystraszył się ciebie.
Gdzie jesteście, chłopaki, chłopaki?
Ej, kurwa, co to było?
Wy jesteście tak...
Ej!
O, o kurwa! O kurwa!
Pierdoli temu!
A! Wal go!
Dawaj go! Łopatą weź go, łopatą!
O, o!
Ty.
Kupiłeś łopatę, to użyj!
No już zabiłem go!
Ty, on nie żyje?
Yeah! Let's go! Dawaj! Na sprzęt! <laughs> Roch, znaleźliśmy gówno jakieś.
O kurwa.
Ale...
A on idzie w naszą stronę?
Mikrujmy go.
No.
Mikrujmy to. Mikrujmy.
Tak, on idzie w naszą stronę.
No tak, no.
Dobra, teraz już w waszą.
Może spadnie tutaj. No fuck. Czekaj, zrobimy...
Ej, spróbuję go zbejtować może. Czekaj, tam jest ten glut.
Co? A! Wszystko. <laughs> I... Jak? Gdzie, gdzie jest łopat? Nie, nie. Um.
Siema chłopaki, co się, co się dzieje?
O! Siema.
O, blob.
Eee... Roch?
No.
Wiesz co, chyba straciliśmy...
Kasaczek, wyjaśnij swój, swój obrazek na, na Steamie, jaki masz. Swój awatar.
Eee...
Dobra, komputer zrobił pu, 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 pu. Więc jesteśmy gotowi. Chłopaki, proszę nie skaczcie, ja się boję, że ktoś umrze. Okej, mamy teraz wild... <laughs> O, o!
Co to?
Co to jest? Ej, to jest jakieś światełko, czekaj.
To chyba znowu turet. <laughs> Nie idź tam.
O kurwa! Faktycznie. <laughs> Światełko. Ja pierdolę. Ćma jest jak. O!
Dobra, to...
Dobra, tu przenosimy rzeczy, tak?
To może tak zostawić?
E, nie, e, znaczy...
Aha, no dobra. No tu coś jest. Może?
No.
Dobra, bo jest aparatus do zabrania, ale jego bierzemy ostatniego.
Ukradłem.
Ej, lampa, zajebiście.
Bez kitu.
Kurwa! Kurwa! To bierzemy urobek i spadamy. Ja się
Panie. O,
Dobra, mogę coś
już...
ale duża śruba!
podnieść. Idealny dzień. Trochę promieniowanie mnie martwi, ale chuj z tym, jakby kurde. <laughs>
To może być różnie.
Może być różnie, dobra.
Dobra. Lecimy.
Ja, ja wiem, że to będzie wartościowe, bo się świeci, słuchaj, to jest...
Hazard level B, czyli tu można jakieś kasynko, tak? Rozumiem. Ej, uważaj, uważaj, co to jest?
Czy Roch już wszedł do środka?
No musiał.
Tak, dobra.
O kurwa.
Powodzenia.
Tutaj, prosto, tam prosto
O.
Tak?
coś jest, coś szumi.
Okej.
Słyszysz?
No coś szumi.
To brzmi jak jakiś rap.
Oj!
Spierdalaj stąd! Kurwa mać! Co jest? Gdzie jest wyjście? Ja pierdolę.
Ten slime chyba, wiesz co, on tak próbuje.
Próbuję, ale nie da rady.
Ej!
O kurwa! Ja pierdolę! Ja tam nie wracam. A, net mi padł.
Coś ty...
No.
Tak, tak, po prostu kabel ze ściany wyrwałeś, tak się zesrałeś.
O. Tak się...
<laughs> Dobra, trzy flashlighty.
Hmm. A weź latarki też.
No właśnie to kupuję. Gdzie my jesteśmy?
Ej, ale ta łopata się przydała ostatni raz, jak, jak pamiętam.
No, no.
No, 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 no.
No K D A mam najlepsze, trzeba przyznać.
<laughs>
Ej, chłopaki, a jest tutaj fall damage?
Jest.
A sprawdź, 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 sprawdź. Proszę, chodź. Nie, nie. <laughs> Okej.
Co za mokre dźwięki.
Kurwa!
O kurwa!
Wyjąłeś te kurwa!
No nie.
No nie! Ja pierdolę, no! Nic się nie uczą.
Ej, to nie ja tym razem.
A to, ale to nie my, to nie my.
Siema, patrzcie co znalazłem!
<laughs> Ale zajebiste!
Wyjąłeś! Ja pierdolę!
Patrzcie! Ale zajebiście mamy lód!
Zajebiście, wiesz jak to jest drogocenne? Mhm, dobra, mhm, mhm.
Dobra, więc tak, tu masz pajęczynę, nie dotykaj pajęczyny.
Dobrze.
Ej, dobrze idziemy?
Nie wiem.
Mam ci.
To są drzwi jakieś. To jest jakaś pajęczyna.
Nie dotykaj, nie dotykaj.
Okej, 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 okej.
O, kurwa, do tyłu!
Spierdalam! Żyjesz?
Zamykaj drzwi! Uwaga na minę.
Czekałem na ciebie. Nie chciałem, żebyś ty umarł. O kurwa! O kurwa! Wszedł! Zamknięte to jest! O ja pierdolę!
A co to, klucz?
Dobra, chodźmy, bo ja mam pół latarki.
Ej, czekaj, bo oni coś drą pizdę.
Siema.
O kurwa. Chłopaki!
Co?
Żeby spierdalaj!
Co? Tu nic nie ma!
Patrz, pa, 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 pająk! Tak mi się skończy to.
Ej, znalazłem coś!
Odpalaj, co to jest?
Fire exit.
O, dawaj.
O, to wyjście. A, zajebiście.
Genialnie!
O!
Zajebiście, lecimy.
Mamy to.
<laughs> Tak byłby taki dumny.
Czerwone drzwi, nie spodziewałem się, że będą dobre.
<laughs> Myślałeś, że będzie ogień za nimi?
Dobra.
No ale wielkie dynie, ty.
Dzięki.
Okej, to jest znowu ta...
Tam są jakieś drzwi.
Faktycznie. Tak, to...
Ej!
Dobra, trzeba będzie przeskoczyć na nim chyba po prostu.
Chcesz? Chcesz?
Nie wiem właśnie, no...
On jest bardzo duży.
No ale nie mamy innego wyjścia, więc...
No dobra. Leć.
<gasps> Ej, pana luzie, zobacz.
No ja trochę dostałem. Odrobineczkę.
Kurwa, jak krwawisz, chłopie! O nie!
O, faktycznie krwawie.
O, dobra. Um...
Nie mogę biegać za bardzo.
Luzik, jak coś to... Tu będzie można wylutować. To było.
O nie, latarka mi padła.
Ja otworzyłem.
A, dobra.
A!
Do ziemi, na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię!
Co?
No słyszycie?
Nie mówię, że twoja mama będzie.
Ja dla widza pokażę.
Idziemy powoli, pojedynczo. Po moście.
Powoli przebiegł.
Kurwa, czemu ja idę ostatni? Wiecie, że to zawsze na ostatnim się zapada. Wiecie, że to zawsze... Kurwa, dobra.
Siema.
Ej, chodźmy może, mam pomysł.
No.
Jak będzie gdzieś ślepy zaułek, to zamykajcie drzwi.
Mocno, no.
Ej, no nie, no co on robi? Barto, co ty robisz? Halo?
Halo?
No, on roz, no kurwa, gonił go ten stwór.
O! <laughs>
Ej, bo Barto chyba...
Co to jest? E, chodź tu szybko.
Co to? Ej, bo on tu idzie!
Co to jest? Co to?
A idzie tu?
No chyba...
A!
Ale skurwol, ale chyba nie potrafi w schody.
Jaki? Jak wygląda?
Ja nie wiem, taki, taki jak człowiek wygląda, tylko ma kolce?
No jakiś taki duży.
Nie wiem.
Okej, dobra, więc tak. Nie patrzcie na niego za długo.
A, teraz mi to kurwa mówisz?
Kasaczek stał z palcem wyciągniętym i mówi tak, ty, o co to jest? Zobacz, a co to jest?
Nie no, trzeba iść do tego zioma chyba.
Ogólnie jakoś tak pusto. No ta, good luck.
No.
To se idź, no dobra. No. Czysto. A!
Kurwa, chłopek. Dobra, wiesz co, no... No musimy coś zrobić, to nie możemy tak...
Idziesz tam?
O, poszedł sobie, zobacz.
No tak. No tak, no ale on wróci zaraz. No i, no i co on tańczy? Ej, tu jest ten drugi. On idzie do mnie.
O kurwa.
Co mu zrobił? Halo! O, zniknął. Przemo? Halo?
Myśleliśmy się, że mnie potwór kurwa zjadł jak chipsa, które ja wpierdalam. I taka, taka ironiczna śmierć dla mnie. Ej, Roch! Gdzie jest Roch? Nie, on podlatuje bez Rocha!
Co on odlatuje?
On myśli, że Roch nie żyje!
Ty, Roch jedyny coś tu robi, w ogóle zbiera te rzeczy, męczy się.
Chłopaki, żyjecie?
Kasaczek tak, nie, ja spierdalam.
Widziałem w tle za nim, jak odlatywał.
Ej, kurwa.
Nie wiem.
Kasaczek myślał, że nie żyjesz i ty wchodzisz z powrotem do tego budynku, a za tobą, a za tobą odlatuje ten kurwa statek.
Ja pierdolę, ja po lód, kurwa, poszedłem! Tam macie okienko, wsadźcie do okienka rzeczy, zadzwońcie w dzwonek kilka razy.
Nie, nie, raz, wystarczy raz. O kurwa.
Ha! Co jest?
Ty, bo ja nigdy na etacie nie byłem, nie? O kurwa, jest tak to wygląda?
O.
O, fuck.
Co?
Dyskoteka.
Co?
Ej, świeci się lampka.
Co się... O kurwa!
Wow! Halo? O!
<laughs> Ja chciałem tylko powiedzieć, że jak Roch odlatywał w pustkę kosmiczną, to było słychać tylko kłoty nie wyrobiliśmy.
Kurwa.
<laughs> Chodzi na tym Wiedźmin.
O kurwa, uwaga!
Raz, raz byliśmy odwiedzić...
Tu jest...
O, log. Możesz sobie przeczytać.
No mów, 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 Roch.
Raz byliśmy odwiedzić takich znajomych rodziców. Znajomych. Tych osób, a to hurtowo kupować.
Ty, chyba...
Kupić cały tak
Ty, chyba mi się translator międzygatunkowy wyłączył.
Co, ale co?
Jesteście wszyscy? Myślałem, że ktoś umarł już.
Nie, nie, spokojnie.
O, dobra, dobra.
To tu na lewo.
No ja w środku.
Ale gdzie, gdzie? Informuj, informuj!
Hej. Przemo, przemo, przemo.
No już, już, już pokazuję. Tutaj i pójdziesz...
Masz tu śrubkę.
O, tam, za tobą! Za tobą! A weźmy może jak to od tyłu ją tak złapać.
No właśnie, tu jak pójdziesz prosto, to ona tu jest, tak od boku.
Dawaj. Czekaj.
No i co?
No. Może jak... Nie.
Hmm.
<laughs> Czekaj.
O kurwa mać!
Co?
Ja pierdolę!
Okej.
Co?
Gigantyczny kurwa pająk.
O!
Wielgachny.
O kurwa. O kurwa!
O nie, to jest... Oj!
Soda!
O!
Ajajajajaj.
Pi!
No cóż.
Oj.
Nie, nie lubi, nie lubi piciu.
Oj.
Okej.
O nie!
Oj.
Co się stało?
Mam, <laughs> mam, mam kolę.
Kola!
Ty, a można zbajtować wieżyczkę i na przykład go zabić? To było mocne.
Właśnie też o tym myślę, ale nie mam pojęcia. On se tędy przechodził normalnie chyba, nie wiem, czy za niski jest, czy co?
Ty, nie, no on chyba poszedł, chodź.
Myślisz?
No jakoś tak cicho.
O kurwa!
Oj!
Możesz go grabnąć?
Nie można go złapać. O, idzie jakiś ten.
Dobra, to jest ten ziutek.
Masz. Mu trzeba coś wyrzucić niby. No i co dalej się na mnie gapi, debil?
Ej, atakuje cię!
Halo, puść mnie. Na świecę mu w oczy. O kurcze pieczone. <laughs> Haha! Um, a halo, halo. E... Zostaw mnie, proszę. Proszę. Proszę.
Coś?
Łatwo.
O, siema!
E... No.
Co się stało?
Nic. Ale nie wchodź tam.
O kurwa!
No dobra.
<laughs> Ale mi wyjebał!
Kurde, fajny wajbik, taka fajny.
No, mieliście nawet jedno.
No to dobrze, bo za...
Made this here with all the ice on in the booth.
Dobra, lądujemy.
Where we at? Where we dropping, boys?
Ale będzie teraz naładowana, będzie tak mocno świeciła.
Ej, jest tutaj fall damage?
Nie ma ula. Nie wiem, sprawdź.
<laughs>
Nie ma.
Wow!
Złapałem cię.
Kurde, to dobrze wiedzieć, że można...
<laughs> Dzięki.
Jest śluza do otworzenia, ja ją otworzę ze statku. Chodźcie, o, pokażę wam.
Czekaj, ze, ze statku?
No, można ze statku otwierać śluzy.
Mm.
No. Co myślicie?
Dobra, co najgorsze może się stać?
Co będzie za tymi drzwiami? Nie bez powodu ktoś
Ehm,
Ja myślę, że dużo złomu fajnego.
się zamknął.
Jakaś kola, o.
Myślę, że, myślę, że będzie zamurowane. Kola, o kola! Soda! Będzie.
Ej, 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 ej. Otwórz Pepsi.
Hmm? Kurwa, nie mam.
On nie wie.
Aj, aj, aj. Co? Ja, co?
No otwórz Pepsi.
Otwórz Pepsi,
Kurwa, czekaj.
Otwórz.
słyszysz?
Czekaj, próbuję być, być dwa kroki przed wami.
Otwórz Pepsi.
Otwórz to Pepsi, no.
Jaką Pepsi? Kurwa.
<laughs> Jak dobrze, że drzwi się otworzyły.
Musisz kucnąć, no.
Czekaj, Martina.
Flip switch. Hmm.
Hmm.
Ej, Barto.
Może lepiej nie.
Piwo! A, przepraszam.
<laughs> Idziesz za mnie?
<laughs> Co ty masz? O! <laughs> Zastanowię się.
Ej, a nie macie niczego, czym można pierdolnąć?
On tam jest?
Kurwa.
E, ręce?
Na górę?
No jak na górę? On żyje?
A gdzie tędy trzeba przejść? On żyje?
Ja żyję, ja tu jestem.
On żyje!
Oj!
On żyje! Przemo, Przemo sobie poradzi.
O. Dobra, on tam dobrze ma, no, ciepło.
<laughs> Ciepło.
E...
Odchylone ma okno, ma włączoną ulubioną muzykę.
<laughs> Tak, tak, tak.
<laughs> Ulubiony miks ma do speedrunningu włączony.
Ma... <laughs>
Dziesiąta zaraz.
No, on już nie przeżyje. Dobra, chodźcie, kradniemy ten ul.
Dobra. Kurwa, jakiś potwór łazi chyba.
Coś łazi, no.
A mnie wypierdoliło, co to było?
Chłopak, ja się... Ja pierdol... Panowie! Gdzie kasak?
Zjadło go.
No to spierdalamy. Okej, czekaj, jeszcze zobacz, czy Przemo.
Eee, Przemo jest, kurwa, w dupie.
<laughs>
Odpalam.
Idź. Nie!
<laughs> Jak z Duny taki.
Zajebiste.
Nie!
O.
Dobra, o kurwa, czemu tak ciemno jest? Aha, dobra, po prostu jest cień. Dacie radę, bo jak skanujecie, to on też wam pokazuje, gdzie jest statek.
Eee...
No ale jak jest daleko, no to...
Jak jest daleko, to dupa.
Jest to problem.
To dupa, no faktycznie.
Zapomniałem. Coś jebło.
No.
Po, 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 piwek.
O! <laughs> Piwo!
Piwo!
Dobra, niech podejdzie jeszcze i później przeskoczyłem po prostu nad nim. Dobra. O kurwa! O Jezu! O Jezu!
Siema,
O, siema.
Okej.
siema, siema. Niosę rzeczy.
Witam, witam. Dobra, ja też.
Potwory?
Eee...
Ej, muza się odpaliła.
No bo nam chcą powiedzieć, że dobra robota.
Ej. Jesteś doceniony.
Panowie, bardzo miło było z wami zbierać złom.
Czy to jest możliwe?
Okej.
sześćdziesiątego pierwszego marca. Przejebane. Okej, żółte to latarka, dobra, tak?
Po co jest boombox?
Tak. Że sobie muzykę grać.
A.
Do czego jest spray?
Od razu jakoś lepiej.
Dobra, ostrożnie, bo tu są takie dziury.
O kurwa, co to jest? Po lewej, po lewej, po lewej, zobacz, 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 co to jest?
O kurwa, o kurwa, o kurwa.
Co? Co to?
Co, czekaj!
Halo!
Co się z nim stało?
Gdzie jest Roch?
O nie!
O kurwa! Ej, dobra, w sumie jak już mamy to, to już jest... To już nie jest tak źle. O, tutaj jest niedaleko chyba, gdzie Roch umarł.
Ten. Może on żyje, tylko po prostu tak wolniej.
<laughs> Poziom niżej. O kurwa mać! Jo pierdolę, co to jest?
Co to jest?
Cii, cii.
Zgaś latarkę.
Tak? Mam zapaloną? Ty, faktycznie. Okay.
Poszło se.
Nie.
A nie jest tutaj.
Schowaj się za drzewem. Może walnę. <laughs> Jak czemu to zrzuciłeś? O kurwa! O ja pierdolę. O, co?
No i co?
Daj mi, ja zrobię, ja zrobię. Dobra, kurwa, zostaw coś dla innych.
O, o.
Kurwa mać. Co to robi?
<laughs> Co? Co się stało?
<laughs>
<laughs> These edibles ain't shit.
O kurwa panowie, ale, ale kopie. O, o, kurwa, ale daje.
<laughs> Okej.
Też szybciej biegasz po tym.
Czy da się to jakoś odnowić?
Pojebane.
Nie, już zjeba, zużyte.
<laughs> Nadal taki sam głos. Jak walniesz łopatą minę, to ją rozbroisz. To...
Ja ufam.
O! Jo pierdolę! On jest ten, co słyszy czy widzi?
Nie wiem. To jest ten, co idzie do nas.
To jest ten, co widzi. Dobra, git. I co ty zrobiłeś jeszcze? Jaki gracz?
Chcecie śmieszne?
Siema, Roch.
No, co masz? Słuchaj, no parkour challenge, patrz.
Boję się tego skoku, on jest taki pod kątem.
No wiem, aż o to chodzi. Tak, słuchaj, nic co proste nie jest łatwe. Co?
Co?
<laughs> Co?
Łatwo.
Nice.
Nice. No, ja mega często umieram na tym przeskoku, ja nie umiem tego dobrze przeskakiwać.
Ja to robię tylko po to, żeby coś poczuć.
Nie!
<laughs> O kurwa! Roch! Już idę, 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 idę! Dobra! Gdzie jest? Gdzie? <laughs> Co się stało?
Przebieg po poduszce pierdziuszce.
O kurwa, Roch! Pomocy!
O kurwa. O kurwa. O fuck! Chuju jebany. Tu, tu leci.
Dobra. Kur... Kurwa mać!
O, czajnik.
Uff. Cisza, spokój.
No, tu, ta, tu można mieszkać. Ja pierdolę.
No ale no nie wiem, jakieś baterie tam są.
Albo nie, nie ferromagnetyczny.
Kurwa.
<laughs> Droga twojego starego do szkoły.
<laughs> No.
Dobra, bierę. O, full.
Dosko...
Stary wraca do domu. Boże, kurwa, czemu ja skaczę jakby to był Titanfall? Co jest? Co ja pojebałem? Ja sobie połamałem nogi. Nie mogę biec. Czemu ja mam włączoną cały czas latarkę? Czy ja jestem z... jakiś zwariowany?
Trochę jesteś.
O, nice.
Mam... <laughs> Nie uwierzysz.
Czekaj. Thumper. Słyszysz?
Nie? Oj!
Do tyłu, do tyłu.
Słyszę, słyszę!
Ej! Pies pająk? Kurwa, dobra. E... Ja... Pies pająk. Kurwa! Ja pierdolę. Dobra, panowie. Dziękuję wam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Great to be back.
Grać. <laughs> Zmieniam pracę. Nara.
<laughs> Cześć, cześć.
Dzięki, dzięki Przemo za granie.
Tak, dzięki K O P, że byłeś z nami do końca.
Dzięki K O P.